Samorządowcy powiatu polkowickiego i głogowskiego postanowili zakupić specjalne tak zwane łóżko respiratorowe dla szpitala powiatowego w Bolesławcu. Koszt urządzenia to około dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Decyzja o wsparciu łóżka z respiratorem dla szpitala w Bolesławcu to tak naprawdę decyzja o ratowaniu życia każdego z mieszkańców powiatu polkowickiego. Decyzja ta zapadła w momencie, kiedy dowiedzieliśmy się, że wszystkie respiratory w tym szpitalu są na tamtą chwilę były zajęte, więc nie było żadnych wątpliwości.
To dowód wdzięczności od wszystkich mieszkańców, którzy pracę szpitala doceniają. Każdy z nas ma świadomość, że wirus nie wybiera, a choroba może dotknąć każdego.
To jest również dowód wdzięczności od wszystkich mieszkańców dwóch powiatów, powiatu polkowickiego, dwóch gmin powiatu głogowskiego, wdzięczności za gotowość, jaką wykazuje szpital w Bolesławcu. Jest to szpital jednoimienny i przeznaczony właśnie w przypadku stwierdzenia zagrożenia koronawirusem mieszkańców naszych powiatów.
To kolejny dowód na jedność samorządowców w obliczu kryzysu.
Po raz kolejny jedność w powiecie polkowickim. Przyłączyły się do nas również niektóre gminy wiejskie z powiatu głogowskiego, z którymi jesteśmy zaprzyjaźnieni tak naprawdę od wielu lat.
Łóżko z respiratorem pomoże szpitalowi w Bolesławcu sprawić, by oddech pacjenta był wspomagany, co daje szansę na odzyskanie zdrowia. Dariusz Nowakowski, Miedziowe Fakty.